I jedziemy do nastąpiło <laughs> z kończymy Tak spójrz, no, jak słyszałem przed chwilą, na osiągnięciach na Steamie, brakuje do ukończenia no, pięciu rozdziałów. No, Więc no, powoli, powoli. Podejrzewam, że po zabiciu Morella, po potencjalnym zabiciu, a podejrzewam, że faktycznie tak to się skończy, będziemy zmierzać wielkimi krokami do finału. Jedziemy moim ulubionym autkiem. A. Whoa tak wspomniałem, bo widziałem policję przed sobą. Nie chciałem tutaj być ścigany. za przekroczenie prędkości. Okej, jest.

Give to slip! He could be headed anywhere! He might even move out of state for a while. We need to whack him tonight! Cia? A, stanowa idzie tuż tam. A! Dobra, nieźle, nieźle. Идем на скруты. Дейки. Ух! Курва снова польцам. Kolor na dobra, teraz się przybliżą, o z miasta. <grymne> Trochę w swojej chudrze, z tyłu nikogo nie ma.

There'll be more guys waiting. Good. We need to clean house. He's gotta die. This guy's gotta die. Okay, but let's keep us three off your list. I only just fixed up the airport since the last time. Dobra. na lotnisko. He's got muscle waiting. I see him. A co już się nie dało jechać dalej tym samochodem? No dobra. Biegniemy w takim razie. Czas na strzelaniny. system się Na co? A tu jeszcze pan kolega wyskoczył dobra. To mi najlepiej strzela z Tommy Gana, suchar na dziś. To ja cały czas uważam, spokój się. Kurwa, to była moja beczka Spierdalaj. Proszę się cofnąć, bo mnie zajdzie z boku. Dobra, ty tyłu bezpieczniej. A jest beczka. Powinien wcześniej mogłem tą strzelić. Ale wyciągnę krótką. Się bardzo kurwa! No a potom chciałem powiedzieć, że się wczuwał, żeby nie dostać kulki i dostałem. No nic, dobra. Nie szkodzi? Spróbujmy jeszcze raz, nieźle. Fuh. Dobra, już znamy teren. Tu wracam pójdę w prawo. Czuję, co dzieci robić. O! Zabili go. idziemy dalej. Ale tak elegancko, z dłonią do tyłu! Dzień dobry, panie trupie! No i to, to nie jest dzień to Nie, to jest twój dzień! Dobra. Zabijcie go. Ja jest agresywny. Czekać mogę swojego zrobić No hay otro chiste ¿sí, en no, el no, motor. No? No chciałem zaryzykować, bo widziałem, że wysiadają tam z samochodu i chciałem, żeby oni wylecili w powietrze, ale i tak za to było. No nic, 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 nic. Dobra, nie szkodzi, nie szkodzi. Szybcie, szybcie, szybciej, szybciej, szybciej. Jezu, to... Kurde, no nie ma tutaj czasu na takie głupie... Ja takie głupie pomyłki. Dobra, teraz lepiej. Znacznie lepiej, dobra. Tyle. Stadziłem. Aj! Przeładowałem, bo mieć więcej pocisków, żeby wystrzelić tą beczkę w powietrze. Teraz za długo to yy, zdecydowanie przeładowywałem. <grym> Musiałem się wysiąść, schować, jeszcze nie trafiałem w tą beczkę. Aj, totalna porażka. Dobra, teraz się uda się, chowaj się. Wow, Pauli tak na chama. Albo sam. Nie, to był Pauli. Dobra, to ja też. Gdzie ten skórę Leczcie, jest. Ciężko tutaj nasolować Zabija ich beczka? Mam nadzieję, że tak, chyba tak. Aj, na górze. Dobra, mam nadzieję. Huh, dobra, można było? Można było. Co tu jest za poniesienia? Karta papierosowa, no dobra, standard. Apteczka tutaj też się... O, granaty, granaty, tak, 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 tak. Granaty, poproszę. Pełne strówko. Haha! Ha! Jedziemy dalej. Nasza trójca jedzie go zajebać. Morela, gnoje jednego. Kurwa. Chowam się! Już mnie nie pouczaj tak Jestem tutaj rosowym mordercą, co jak co. Tylko nie zawsze mi wychodzi. <śm> O, wow, ładnie. Zresztą nie byłem ja. <grywa> to był Pauli, <grywa> żeby nie było. To byłem ja. Kolejna baza. Kurwa. Z boku jest. Kurwa, że je dalej. Oszapteczek tutaj, na szczęście. Może sobie być ja. Muszę się najpierw uleczyć, uleczyć się. Dobra. Trzeba będzie zrobić użytek z granatów zaraz. W samolot jego granatami. Dobra. Ja bym tu uważał. O nie gnój, nie odlecisz. Nie dzisiaj, teraz ja najlepiej strzelam. Myślałem, że jestem najlepszym driverem. Sniper! Taki duży samolot, to każdy Debil wytrafił. A, no, silniki, dobra. No już na pewno nie odlecie z takim silnikiem. Nie ma Jak kurwa, nie no, Samoloty są zniszczone. No już wystarczy, że jeden płonie silnik. Bez jań.

it looks uh, aeronautic to you? thank christ. we got you in the car, professor. Morello's not going to walk away from a plane crash. that's a maybe, but he ain't dead till we've seen him dead. out of all of us, you two should know that by now. where is he trying to take it? maybe out near the racetrack. What chance of landing it safe. But it's not gonna be safe. Wherever he comes down, we'll be there soon after. Ostrzegnij, tak, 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 tak. Dobrze, nie szukaję. Is it gonna go? Yep. Yeah. It's going. Musi być. Piękne lewo. We don't have time to relax. We gotta be sure he's dead before the cops show. No one's gonna survive that. I love a lot of smoke. I can't believe we did this. And no, don't seem real. Stay alert with your guns close. We've come too far to get lazy at the end. We don't have uh. love. Every we is to, the city, szybko, to be on his way. We get out, we check the wreckage, we leave. Got it? Ale Here we go. I driftem. Wow. Też. Jesus No chyba bo tego nie przysłuje wszystko. <grywki> Celery przesyła pozdrowienia. Ee, na no, kto mi go dobił? Ktoś czy Tracks. To mi wygląda na z załamanego. Do na Marku. wrażenie, że oni za bardzo się kolegowali, a ta wojna była dla nich taką zabawą, która się przeobraziła dopiero potem w coś większego. Chcę się że teraz będzie rozmowa z gliniarzem w 38, oczywiście. fucking phantom. <laughs> I've been chasing you for three goddamn years. We'll do life for this, Tom. Maybe you in the chair. You don't want the guy who was punching tickets, you want the guy who was handing them out. So that's what this has been all about, huh? You offering up Salieri. The Don's books. The ones Frank stole. I have them. They're enough to put Salieri away forever and they're yours. Assuming we have a deal, my family for the Don. You recognize anyone? Look again. Old man, that's Don Popone, two younger lads of Morello and Salieri. Yeah. Okay, I see it. That <laughs> must be what? 1920? The summer's date, April. Morello's wedding, Salieri was the best man. <laughs> Jesus, they're just kids. Now, ready soldiers in Popone's mob. What happened? How did they go from being best mates to Morello on a slab? I don't know. I didn't even know they were friends. <laughs> Yo. <laughs> you know this. But you don't know, it could fill up the fucking crash they're building. In 22, Popone drowns up at the lake. Right? In order to keep things running smoothly, Salieri and Morello created Debbie up the city. Yeah, I heard the story, so what? My right, friendship should have made the deal work, but. It didn't make a lick of difference. After Morello, Celieri was beaming, thinking we ran the whole damn town. Me, I was just happy the war was over. But then I got to thinking about something. What good? It was all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me. Cabby, for Christ's sake. It only got him one thing a great big bullseye in his fucking forehead. And that thought, it just kept turning round and around in my head until one day I'm looking in a mirror. I start seeing a bullseye toe. Right here. Dry your tears. In the water, hundreds, do you? I wasn't about to give up the good life. I know that. I just told myself that I was smarter than Morello, that I wouldn't turn around one day and find Polly or Sam pointing a gun at my head. The thing is, you don't see it when you're out on the street, scrapping, fighting for your life, and the guy next to you isn't just your partner. He's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right? But at night, you lie awake wondering what he and Adam were whispering about behind the bar. Wondering if your best friend is hungry enough to betray you. <laughs> Chyba do czegoś zmierzamy. Coś, co spowodowało, że to mi any trouble no boss no trouble at all got something else for me mr lavin feels a little light there's a little extra in mind to cover the difference you ever go swimming tom been to the shore a few times sure i knew a couple of guys once took some dames out to the lake had a few beers a few laughs then one of them decides to go in the water gets to the center of the lake and realizes he's running out of steam can't make it back in start shouting for help now the other guy he's a strong swimmer he goes out in the lake to drag his buddy back to shore. Problem is, the first guy, the one too stupid to know when the water's too deep for him, he panics. Grabs his friend by the neck and they both go under and don't come up again. Paulie's your friend. And I know you're loyal to him. And I respect that. But don't you ever pay his tab again. Okay, boss. Good. Now. We gotta talk about this Turnbull. The guy running for governor? The same. He's been flapping his gums a lot about cracking down on our businesses. That's rich. He spent more on whores than Paulie and Sam combined. <laughs> you want me to pay him a visit? Maybe put him on a take? No. You can't trust a hypocrite, Tom. We need to end his campaign aspirations, and in a way that keeps anyone from stepping up to the same platform. Turnbull's holding a rally near Central Island. The spot he picked is hard to reach and out in the open. Should have a beautiful view of the rally from the tower of the old prison. From there, we'll give Turnbull a third eye. Okay. I'll go see Vinny about the gun. Don't forget, you, only got one shot. you miss And this crew, go out of there quick. best you Najlepszy kierowca, najlepszy strzelec. Zaraz się okaże, że to mi będzie w tej kuchni nieużywanej dla całej rodziny. Ojej, no to. Yeah. No to się porobiło Nie ma co to za kobitki. No dobra. dobra, dobra, dobra Moi drodzy. Tak, tak. Idziemy na kampanię wyborczą, dużą cudzysłowie oczywiście Zatrzymamy się w tym miejscu. Wracamy za chwilę, za dosłownie minutkę. Standardowo nagrywam dwa odcineczki. No, w taki cykl rutynowy wpadłem. Także widzimy się za chwilę. Cześć!